Tym razem, jak dla mnie trochę nietypowo, miernik cęgowy. Miernik typowo dla elektryka. Mimo iż gdy go kupowałem, myślałem, że to jest miernik, który przyda się też mi do takich pomiarów pomocniczych. Nieraz należy zmierzyć napięcie czy natężenie w kilku punktach jednocześnie. Wtedy miernik, który nie musi tego robić bardzo dokładnie, jest przydatny. Jednocześnie w domu miernik cęgowy do pomiarów prądów przemiennych wydawał się być rzeczą przydatną. No dla mnie nie bardzo. Użyłem go raz. <clears throat> Teraz używam przystawek cęgowych, które spełniają swoją rolę dla mnie o wiele lepiej, ponieważ mogę je podłączyć również pod oscyloskop, nie tylko pod multimetr. Problemem jest to, że muszę sobie przeliczać ich wskazania, nie mam odczytów wprost. Tak ogólnie o tym multimetrze mógłbym powiedzieć, zabezpieczone śrubką bardzo dobrze. Mógłbym powiedzieć to, że go sprzedaję. Raczej z radością. Jakość pomiarów nie jest bardzo zadowalająca dla elektronika. Myślę, że jest to przyrząd typowo dla elektryka, w szczególności jeżeli się spojrzy na zakres 400 A. Tak, to wiele tłumaczy. Może gdybym budował spawarkę, to by się przydało. Ale też tylko wtedy, gdybym spawał prądem przemiennym. Nic, przejdźmy do testów.